Ziemia, które zostają
Witamy.
Szykuje się nieformalna grupa w Oparce z konkursem numer 2. Konkurs numer 2. Starych Drzewiec Drzewianki prezentują się w konkursie Pochwalicie swego nie znacie.
My jesteśmy bardzo skromne. Tylko mamy dzisiaj przygotowane grzybki. A może pan chce podtrzymać?
Kolejne koło, które chce przedstawić swoje przetwory,
Nie, nie, właśnie.
to jest koło gospodyń z Wila. To wydaje się że potrzebne dla nas tutaj widelce.
No to może zostać.
Co to jest?
Do tego jak nie spróbujemy, to nie ocenimy.
To poprosimy. Teraz prezentuje się koło gospodyń wiejskich z Czerniewa, a już szykuje się z prezentacją koło gospodyń wiejskich z Siedlnicy. Czy panie mają tutaj, czy na
Do stołu. Zapraszamy do jury Siedlnicę.
W powiecie wschowskim mamy 20 kół gospodyń wiejskich. No i teraz można zadać pytanie, jaka jest tutaj rola powiatu. My jako powiat absolutnie nie wchodzimy w kompetencje Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, która jest tutaj wiodącą instytucją, jeżeli chodzi o finansowanie i współpracę z kołami. My natomiast chcemy taką dodatkową współpracę zawrzeć, bo ona polega przede wszystkim na tym, że z jednej strony powiatowi koła gospodyń wiejskich będą pomagały w promocji powiatu, osiągnięć powiatu, natomiast my z kolei będziemy służyć kołom gospodyń pomocą w aplikowaniu o różnego rodzaju środki finansowe zewnętrzne, będziemy pomagali w organizowaniu różnych wspólnych imprez i dzisiaj podczas dzisiejszej naszej imprezy ma być podpisany taki właśnie list intencyjny, gdzie koła gospodyń mają powołać takie powiatowe porozumienie, gdzie wyłonią swoją reprezentację, która będzie na bieżąco kontaktować się i współpracować z powiatem.
Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, a dokładnie Lubuski Oddział Regionalny w Zielonej Górze, który nadzoruje tutaj województwo lubuskie i działania związane z rolnictwem reprezentowane przez agencję. Wspieramy tutaj czy rolników, czy też koła gospodyń wiejskich na terenie województwa lubuskiego. Tak jak pan starosta powiedział, mamy 20 zarejestrowanych kół w powiecie wschowskim, w całej województwie lubuskim to jest ponad 300. Finansujemy, czy pomagamy tym kołom gospodyń wiejskich w rozszerzaniu swoich tutaj działalności poprzez dofinansowanie wszelakich czy szkoleń, czy imprez lokalnych. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje ze stron kół gospodyń wiejskich.
Jako Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego również wspieramy działalność ogólnie stowarzyszeń i kół gospodyń działających na terenie wiejskim. Na dzień dzisiejszy funkcjonuje w województwie Lubuska Odnowa Wsi, taki program, który jest skierowany przede wszystkim do stowarzyszeń i dla kół gospodyń wiejskich. Nawet 2 dni temu podpisywałem jedną z umów dla jednego koła na terenie gminy Wschowa,
Kowalewianki,
Kowalewianki, które też otrzymały dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego. I to wsparcie będzie kontynuowane w roku przyszłym, jeżeli chodzi o Lubuską Odnowę Wsi dla aktywnych stowarzyszeń i kół gospodyń wiejskich, a na pewno w powiecie wschowskim takich kół nie brakuje.
Na pewno za estetykę i oryginalność przygotowania to nie ma o czym dyskutować.
Na przykład O, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Ja na przykład zareprezentuję swoje rydze w zalewie.
Akademia Dorosłego Człowieka.
Akademia
To idziemy po widelce.
Co się dzieje?
Rydze w zalewie octowo.
To kto?
No.
Gdzie?
Tego liścia wyrzucamy. Liście przykleić. Liście przykleić.
Jak smakowo.
Liście.
Jaki liść to jest dobry ten, jak on tam się
Proszę. Rydz.
Słyszałem, że alkohol wyostrza apetyt.
Rozkręcimy się. Zaczynamy od piszu. Mamy rydzę. Mamy też grzybki w leczo, razem grzybki na słodko grzybki. Mamy pieczarka w towarzystwie. Nie otwieramy, jak coś to otworzymy. To będzie.
Albo jeszcze najlepiej.
Z kaszą gryczaną. Jeszcze mamy zupę grzybową, ta jest wystudzona, ale mamy go.
Już chyba pora zacząć imprezę. W międzyczasie jury obraduje. Ma na pewno twardy orzech do zgryzienia. Chciałam tylko przypomnieć, że podczas drugiego ludowego grzybobrania koła gospodyń wiejskich oraz inne grupy nieformalne brały udział w trzech konkursach. Konkurs numer 1, grzyb nad grzyby, dowolne przebranie wiążące się z grzybobraniem i oczywiście z grzybem. Konkurs numer 2, największa liczba nietrójaków, jak sama nazwa wskazuje, trzeba było uzbierać najwięcej grzybów, które można zjeść i przeżyć. Za chwilę będą one liczone przez jury oraz konkurs numer 3.
Cudze w palicie. Konkurs na najbardziej wesołe i pomysłowe zaprezentowanie wyrobów z grzybów.
Komisja konkursowa, może na chwilę do niej podejdziemy. Panie Tomku, co pan sądzi o dzisiejszych konkursach?
Szczerze, to są wyjątkowo wyrównane i mamy wielki problem, żeby ocenić tutaj wszystkich sprawiedliwie. Najłatwiejszą konkurencją jest ilość grzybów, bo jest najbardziej obiektywna. A resztę będziemy podliczać i dopiero wyjdzie, jaki będzie wynik.
Ja widzę, że tutaj komisja pracuje w pocie czoła, ale poprosimy również o opinię pana Andrzeja Ziarka. Panie Andrzeju, pan próbował tych wszystkich wspaniałych rzeczy.
Tak, czuję się jak pan burmistrz praktycznie, ale z drugiej strony. Słuchajcie Państwo, to ja jestem pierwszy raz na takim przedsięwzięciu i powiem Państwu, że bardzo mi się to podoba i tutaj wspólnie z prezesem, moim razem dyrektorem Jarosławem razem tak wymyśliliśmy, że to jest takie piękne wejście w obchody Dnia Niepodległości, bo to świętowanie niepodległości też można właśnie w taki sposób odbywać. Przyjazny, w super atmosferze, ze świetnym jedzeniem i co mnie najbardziej cieszy, to wszystko, co tutaj jest na tych stołach, to jest bardzo naturalne i takie prawdziwe, a to dzisiaj jest rzadkością. Jestem naprawdę zachwycony, no super przedsięwzięcie, naprawdę.
Wygląda na to, że przetwory z grzybów bardzo smakowały panu dyrektorowi i nie tylko. Widać po uśmiechu komisji. W takim razie chciałybyśmy razem z Klaudią oficjalnie rozpocząć drugie ludowe grzybobranie. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Brawa dla Was wszystkich. To jest wyjątkowe wydarzenie, bo odbywa się po raz drugi, ale w tym roku wspiera nas nie tylko duchowo, o czym się Państwo przekonacie, pan wiceminister rozwoju wsi oraz rolnictwa, pan Adam Nowak. I właśnie o jego puchary dzisiaj walczą koła gospodyń wiejskich w tych trzech konkurencjach. Chcielibyśmy na samym początku przeserdecznie podziękować naszej komisji w składzie pani dyrektor Ośrodka Doradztwa Rolniczego, pani Jolancie Starzewskiej, najbardziej znanemu w Polsce wujkowi i nieskromnie, witamy w zarazie. Nigdzie takiego nie ma. Słuchajcie,
Zaraza grzyba nie rusza.
nigdzie takiego wujka nie ma jak u nas. Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi Departamentu Infrastruktury i Rozwoju Społecznej Urzędu Marszałkowskiego w Zielonej Górze, panu Andrzejowi Ziarkowi. Ja tylko chciałam przypomnieć, że warto zapamiętać to właśnie nazwę. Niedługo rozpoczynają się nowe konkursy, rozdania między innymi dla kół gospodyń wiejskich, także warto pamiętać, słuchajcie, nowy rok 2025 zbliża się wielkimi krokami. Chcielibyśmy powitać, podziękować jeszcze za uczestnictwo przede wszystkim tutaj naszemu przewodniczącemu Jury, panu Tomaszowi Urbańskiemu, członkowi zarządu. Pan policzy skrupulatnie, żeby wszystko się zgadzało. I również dziękujemy przeserdecznie członkowi jury, panu Marcinowi Wasylukowi, kierownikowi Wschowskiego Oddziału Badań Gruntu. O tym oddziale również warto pamiętać, bo niedługo znowu rozdania. Poza tym, Klaudio, chcielibyśmy bardzo serdecznie powitać.
Pana Marka Halasza, dyrektora oddziału terenowego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w Gorzowie Wielkopolskim. Panią Ninę Sapę, dyrektor Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi w Warszawie, wiceprezes Zarządu Krajowego Związku Młodzieży Wiejskiej.
Jeżeli, tutaj informacja również dla kół gospodyń wiejskich, które posiadają w swoim składzie osoby młode, takie między innymi jak ja i Klaudia, do 35 roku życia. Można, słuchajcie, zgłaszać się, można założyć taki, można współpracować przede wszystkim ze Związkiem Młodzieży Wiejskiej. Chciałam przypomnieć, że pan wiceminister, pan Adam Nowak, do niedawna był przewodniczącym, prezesem. Prezesem, tak. Także wiele dobrego zrobił dla Związku Młodzieży Wiejskiej. Witamy przeserdecznie.
Panią Agnieszkę Jekiełek, dyrektor Biura Zarządu Krajowego Związku Młodzieży Wiejskiej.
Witamy jeszcze raz bardzo serdecznie pana członka jury Andrzeja Ziarka, dyrektora Departamentu Infrastruktury Społecznej, bardzo trudnej nazwy. Panie Andrzeju, witamy.
Pana Zbigniewa Kołodzieja, wicemarszałka województwa lubuskiego. Pana Mirosława Klaza, prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Pana Łukasza Poryckiego, dyrektora Agencji Mienia Wojskowego w Zielonej Górze.
Chciałabym powiedzieć, że o panu, pan Porycki już kiedyś był tutaj, również na spotkaniu Młodzieży Wiejskiej. Do niedawna pełnił funkcję wicemarszałka województwa lubuskiego. Teraz pełni rolę.
Agencji Mienia Wojskowego.
To też bardzo ważna informacja dla kół gospodyń wiejskich, bo za jakiś czas pan szykuje dla nas, o na przykład, też za jakiś czas będzie niespodzianka dla Państwa, będziemy współpracowali właśnie tutaj z panem dyrektorem.
Można u niego kupić kraby.
Brawo, brawo! Dziękujemy, dziękujemy!
Panią Jolantę Starzewską wraz z zespołem z Lubuskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Kalsku.
Witamy serdecznie. Witamy przeserdecznie zawsze uśmiechniętego, radosnego pana, przepraszam bardzo, Mirosława Glaza, prezesa. To nic, dwa razy też można przywitać.
Pana Arkadiusza Dąbrowskiego, członka zarządu Zielonogórskiego Banku Rolno-Handlowego.
Chciałabym wspomnieć, że to nazwisko również warto zapamiętać, pana Arkadiusza Dąbrowskiego. Również z panem Arkadiuszem Koła Gospodyń Wiejskich mają zamiar współpracować i tutaj wyraził chęć takiej współpracy i ogromnego wsparcia dla powiatu wschowskiego.
Witamy również pana Przemysława Osińskiego, dyrektora Lubuskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Zielonej Górze oraz pana Adama Misiaszka, wojewódzkiego inspektora jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych.
Witamy bardzo serdecznie panią wiceprezes HZZ Osowa Sień, panią Martę Palicz.
Dodatkowo warto podkreślić, że dana impreza odbywa się pod patronatem starosty wschowskiego, którego również serdecznie witamy, pana Waldemara Starostę.
Pana starostę zostawiliśmy na sam koniec, właśnie ze względu na to, że zawsze, ale to zawsze wspiera wszystkie koła gospodyń wiejskich, wszelkie inicjatywy, które integrują mieszkańców. Panie starosto, z tego miejsca w imieniu Kół Gospodyń Wiejskich bardzo serdecznie panu za to dziękujemy. Liczymy na dalsze wsparcie, za wspieranie nas i za kolejne nowe, lepsze jeszcze pomysły. Chcielibyśmy poprosić teraz pana Waldemara Starostę o zabranie głosu jako gospodarza właśnie wydarzenia Ludowe Grzybobranie.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, moi drodzy, przede wszystkim wszystkim Wam serdecznie i gorąco dziękuję za to, że jesteście z nami. Mimo że jest chłodno na dworze, mimo że to grzybobranie jest trochę w takim czasie, no powiedział, lekko opóźnione, ale po tych koszach, które tutaj stoją vis-a-vis, widzę, że grzyby nadal rosną i że nasze lasy tutaj w naszym powiecie są jednak urodzajne i bogate. Drodzy moi, to, że przyjąłem patronat, to jest dla mnie rzeczą naturalną, dlatego że, jak wiecie, od dawna mówimy, że powiat będzie wspierał i będzie wspomagał Koła Gospodyń Wiejskich działalności. I chcemy Państwu powiedzieć, że dzisiaj przy okazji tego naszego spotkania będzie miało miejsce podpisanie takiego listu intencyjnego pomiędzy powiatem a kołami gospodyń wiejskich. Przypominam, że mamy na terenie powiatu 20 funkcjonujących kół gospodyń wiejskich i będzie taki list intencyjny, który będzie prowadził do podpisania takiego powiatowego porozumienia kół gospodyń wiejskich, które byłoby to stroną do współpracy dla naszego powiatu. Po co to robimy? No robimy to głównie po to, żeby mieć, jak to w interesach, obopólny interes. Koła gospodyń wiejskich, żeby mogły na nas liczyć, żebyśmy ich wspierali administracyjnie, żebyśmy wspierali ich w aplikowaniu o różne środki finansowe, ale również w organizacji różnych wystaw, imprez i tak dalej. My z kolei jako powiat będziemy chcieli, żeby koła gospodyń wiejskich były takim naszym przedłużeniem, ramieniem promocyjnym i żeby powiat promowały przy okazji różnych miejsc i różnych imprez, w których będą uczestniczyć. Taka jest głównie idea tego wszystkiego. To oczywiście, drodzy Państwo, nie wchodzimy w kompetencje Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, bo to jest głównie wiodąca instytucja, która zajmuje się i opiekuje, finansuje czy współfinansuje koła gospodyń wiejskich, ale ma być to takie działanie typowo, typowo pomocnicze. Ja już na koniec, bo ja mam tendencję zawsze do zbyt długiego mówienia, co mi wszyscy zawsze wypominają. Więc chcę tylko powiedzieć, że drodzy Państwo, za 2 dni mamy Święto Niepodległości, więc myślę, że przy okazji dzisiejszej też już możemy zacząć czcić to święto. I tak jak powiedział tu mój kolega, że fajnie byłoby, żeby to święto właśnie było obchodzone na wesoło, w klimacie radości, bez konfrontacji i żebyśmy się wszyscy łączyli, jednoczyli, bo wiecie, że żyjemy w bardzo trudnych czasach i dzisiaj być razem to świadczy o tym, że Polska będzie i nasz mały kraj, nasza mała ojczyzna, tu powiat, ale też nasz kraj będzie silniejszy. Gdzie się połączymy, gdzie będziemy się dzielić i to powinno być nasze przesłanie. A ta nasza impreza w takim małym wymiarze pokazuje, że można. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie starosto, za słowa wsparcia. Czy ktoś z przybyłych gości chciałby zabrać głos? Panie Arku? Zapraszam.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogłem przyjechać do starosty starosty. Bardzo mi miło. Zadam Państwu taką zagadkę, bo panią Martę poznałem z działalności w Kole Gospodyń Wiejskich. Te koło gospodyń wiejskich często właśnie do urzędu się zgłaszało po dofinansowania, bardzo skutecznie. Mam taką zagadkę. Co to jest? Muszę sobie przypomnieć. Piecze, pierze i się kręci. Koło Gospodyń Wiejskich. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę. Gratuluję panu staroście i pani Marcie tej świetnej organizacji. Dziękuję, że tutaj mogliśmy przyjechać. Bardzo fajnie, zawsze tutaj na ziemi sławskiej, w powiecie wschowskim czułem się jak u siebie w domu. Zawsze jak tutaj przyjeżdżam, to nie chcę wyjeżdżać. I właśnie dostałem telefon, że żona już po mnie jedzie i bardzo się zmartwiłem. Także bardzo proszę o dynamiczny rozwój wypadków. Dziękuję bardzo.
Samo przez się rozumie, co trzeba zrobić. Tutaj jeszcze widzę, że głos chciałby zabrać członek zarządu województwa lubuskiego, pan Kołodziej.
Za głośno tutaj? A, tu jest głośno, a tam tak cicho. Chciałem podziękować za zaproszenie. Pierwszy raz mam okazję być na drugim grzybobraniem tu na ziemi sławskiej w powiecie wschowskim. Tutaj akurat też chcę wspomnieć, jeżeli chodzi o wsparcia. Wcześniej w Urzędzie Marszałkowskim to Arek Dąbrowski z kolegą Tomczyszynem wymyślili tematy związane z lubuską odnową wsi, w których w dużej części korzystały koła gospodyń wiejskich. Ten program jest dalej kontynuowany i myślę, że tutaj koła gospodyń i stowarzyszenia działające na powiecie wschowskim aktywne będą mogły skorzystać z różnego rodzaju dotacji w Urzędzie Marszałkowskim, nie tylko tutaj, jeżeli chodzi o departament, którą zarządza Ziarek Andrzej, ale również w programie w tej chwili będzie w Departamencie Rolnictwa możliwość skorzystania ze środków na lubuską odnowę wsi, które to było w poprzednich latach realizowane. Chciałbym właśnie jeszcze raz pogratulować pomysłu realizacji. Ostatnio jak tu byłem, patrząc na obiekt, widzę, jest wyraźna poprawa. Jeżeli będzie możliwość wsparcia z Urzędu Marszałkowskiego, na pewno te wsparcie będę chciał udzielić w realizacji i poprawy tutaj infrastruktury w tym obiekcie. Z mojej strony też tutaj wcześniej rozmawialiśmy o Dniu Niepodległości. Faktycznie tutaj w rozmowach kuluarowych, czy faktycznie w przyszłości nie pomyśleć o tym, aby święta niepodległości rozpoczynać taką imprezą, jak jest tu obecnie, nie na zasadzie marszu w Warszawie, ale spotkania się w gronie przyjaciół i wspólnie świętować odzyskanie niepodległości przez Polskę. Jeszcze raz wszystkim gratuluję organizacji i życzę przyjemnej zabawy. Dziękuję bardzo.
Panu Zbigniewowi Kołodziejowi.
I przewodnicząca tak jakby trochę wygasłej Lubuskiej Rady Kół Gospodyń Wiejskich, bo jeszcze pan marszałek Kołodziej nie powołał nowej rady, ale to nie szkodzi. Przewodnicząca Lubuskiej Rady Kół Gospodyń Wiejskich, ponieważ stała się dyrektorem Lubuskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, więc opieką swoją obejmuje, może objąć wszystkie koła gospodyń wiejskich działające na terenie województwa lubuskiego. Pani Marta poprosiła, żeby wszystkim paniom członkiniom zrobić taki mały wykład na temat funkcjonowania kół gospodyń wiejskich albo tej nowej ustawy, nowego rozporządzenia, które mówi, że na jednym terenie jednej miejscowości mogą działać dwa koła gospodyń, ale ponieważ trochę słabe jest nagłośnienie, a my chcemy się bawić, a nie słuchać, może ciekawych informacji, ale niekoniecznie w tym momencie. Dlatego przygotowałam takie małe ulotki z informacją, po co możecie Państwo zwracać się do nas, do Lubuskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, gdzie można znaleźć przepisy dotyczące funkcjonowania kół gospodyń i bardzo proszę, żeby tutaj panie z Koła Gospodyń Wiejskich od pani Marty rozdały wszystkim członkiniom, nie tylko przewodniczącej, tą ulotkę, ponieważ na jednej stronie są informacje bieżące z działalności, natomiast na drugiej są plany na 2025 rok i chcielibyśmy jako Lubuski Ośrodek Doradztwa Rolniczego, żeby koła gospodyń wiejskich z powiatu wschowskiego również nawiązały z nami współpracę i uczestniczyły we wszystkich szkoleniach.